Minęła dwudziesta piąta rocznica święceń, srebrny jubileusz. Dzisiaj w tej świątyni, w tej świątyni, która jeszcze wymaga wiele pracy i poświęcenia, sprawujesz, księże Andrzeju, dziękczynną mszę świętą za łaskę sakramentu kapłaństwa. Otocza, otaczamy Cię życzliwą wdzięcznością i modlitwą, srebrny jubilacie. Wczoraj mieliście spotkanie waszego rocznika. No nie odliczyliście się wszyscy na tym jubileuszu. Zabrakło księdza Sławomira, który w tym ostatnim czasie odszedł do wieczności. Ale w dobie kryzysów wielu kapłanów i odejść z drogi powołania zabrakło także jeszcze i trzech innych. Dlatego, kochani, wy parafianie i przyjaciele, pamiętajcie, że potrzeba modlitwy w intencji kapłanów, żeby byli przykładem i żeby byli jak ta latarnia morska dla zagubionych i rozbitków. Bo kapłan jest tym, który wskazuje drogę do portu, wskazuje drogę do Boga.
Życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce.